To take my life. Just a few months ago in a beautiful Pennsylvania field, an assassin's bullet ripped through my ear.
Zaledwie kilka miesięcy temu na pięknym polu w Pensylwanii kula zamachowca rozerwała mi ucho, ale czułem wtedy i wierzę w to jeszcze bardziej teraz, że moje życie zostało ocalone nie bez powodu.
But I felt then and believe even more so now that my life was saved for a reason. I was saved by God to make America great again.
Zostałem ocalony przez Boga, aby Ameryka znów była wielka.
Thank you.
Yes, God is behind Donald Trump.
Tak, Bóg stoi za Donaldem Trumpem. Zastanawiam się, czy stoi za monetami memowymi, ponieważ właśnie masz zostać zainaugurowany jako prezydent Stanów Zjednoczonych po raz drugi i oczywiście na czym się koncentrujesz?
I wonder if he's behind meme coins, because you're just about to be inaugurated as president of the United States for the second time. And of course, where's your focus? It's all on policy and what's happening and what you're going to do.
Wszystko kręci się wokół polityki, tego, co się dzieje i co zamierzasz zrobić.
Oh, maybe not.
Może nie.
Maybe your focus days before the inauguration is on, as Trump did, issuing a meme coin and following that with another meme coin
Może na kilka dni przed inauguracją skupiasz się na tym, jak zrobił to Trump, wydając monetę memową, a następnie kolejną monetę memową wydaną przez jego żonę, a druga moneta memowa rozbiła pierwszą monetę memową, a wielu zwolenników Trumpa straciło ogromne ilości pieniędzy.
issued by his wife. And the second meme coin crashed the first.